Hej kochani, dzisiaj jest nowa rodzinka. Tamta jednak zbyt długo nie przetrwała. I właśnie będzie nowa rodzinka. Przepraszam was, że was, was, że tak zmieniam. No ale ja tak lubię zmieniać. I nie liczcie, że kiedyś jakaś będzie u mnie na dłużej niż dwa dni. No nie liczcie. Chyba że kiedyś mi jakaś bardzo przypasuje. Bo właśnie mi musi rodzina jakaś przypasować, żeby była chociaż na dwa, trzy dni. Poczekajcie, bo tu jeszcze właśnie robię bo ja generalnie, generalnie przed chwilą skończyłam i jeszcze jakiś profil dam i robimy najpierw house tour. I dziękuję za prawie pięćset subskrypcji. Tutaj mamy, e, no, tutaj są dwie szczoteczki, bo dzieciaki mają sypialni w pokojach, a rodzice nie mają możliwości mieć sypialni w pokoju, znaczy łazienki w pokoju, łazienki w sypialni, więc niestety mają tam, tutaj apteka, tutaj wejście, w ogóle to jest dom jakby z tego hotelu. Tutaj mają salon. Oczywiście. Dziwne, żeby kuchni w domu nie mieli. Ym, I lecimy na górę sobie teraz. I możecie właśnie pisać w komentarzach propozycje na odcinki. I z góry mówię, przepraszam, jak mnie cicho słychać czasami, bo ja aż tak głośno umiem, nie umiem aż tak głośno. I przepraszam, jak coś czasami przekręcę. Tutaj sypialnia właśnie rodziców. Tutaj mają ubrania. Tutaj mama ma toaletkę. Tu jest taki karny kącik. Um, tutaj jest pokój maluchów lat sześć. To, oj, to jest Lilusia. To jest Arturek. I to jest ich łazienka. Właśnie. I lecimy do najstarszej z rodzeństwa. Zanim wam pokażę pokój najstarszej z rodzeństwa, to pokażę wam basen i moim zdaniem ja to wykorzystuję taki basen dla maluchów bardziej. Zbyt mniejszy, więc tutaj mamy to oczywiście. I w ogóle wam pokażę tutaj sekret, jak to naciśnięcie i to, to wam się takie coś pojawi. Polecam wam, bo to jest fajny domek dla krampetów, na przykład jak macie jakieś swoje rodzince i mieszkają właśnie w tym domu.
Tutaj ma tak na balkonie, ma tak tutaj w szufladzie, takie ubrania, tutaj torby i bardziej do szkoły, tutaj bardziej książki i tutaj mam, oj, ma szczoteczkę do zębów, łazienkę i to będzie taki normalny poniedziałek, nie, czwartkowy, czy tam po prostu poniedziałek w tygodniu ich. Po prostu, nie, nie poniedziałek, tylko poranek w tygodniu. Przekręciłam, nie poniedziałek, tylko poranek w tygodniu. Więc zapraszam do oglądania i zostawiam, jak wam się podoba. Spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem. Dobra, przechodzimy. Wstawaj. Po co? No jak to, po co do roboty idziesz? Hmm. Nie. Biorę się w to. Albo w to. W czym lepiej? W tym lepiej wygląda. Albo nie, w tym lepiej wyglądam, w tym wolę być. I ty sobie też jakiś dres, kurde, luźny ubierz. Nie ma sensu, żebyś ubierał coś grubszego. Drzwi, weź już ten telefon. Poczekaj, szczoteczkę muszę wziąć. Dobra, wziąłem teczkę, nie pytaj skąd. No właśnie, skąd ty ją wyczesnąłeś? Nieważne. Nieważne, wcale nieważne. Poczekaj. Jeszcze się powsikam. Dobra, ja też. Poczekaj. Jo. Zamykam drzwi, ty już możesz sobie do windy iść. Oj, nie patrzeć mi na papiery sekretne. Dobra, bez komentarza. Idę budzić dzieciaki. Lila, Artur, wstajemy. Nie no, pusia się zepsuła mu. Wstawajcie. Nie cię, mama. Ja mama nie cię. My, no, nie, oni mają cztery, po cztery latka. Ja też, mama, nie chcę bardzo. No ale musicie. Hmm. Ubierzcie, ty możesz. Ta bluza jest za gruba. Hmm, więc ubierzesz ty to. Odsuń się teraz. Załóż jeszcze opaseczkę. Ty ubierzesz to. I tak będziecie wyglądali. Chodźcie, umyjecie zęby, bo wy zawsze myjecie przed myjecie zawsze przed śniadaniem. No. Znaczy, nie wyjdziecie. Dobra, wchodzicie przecież do przedszkola. Macie na ósmą dzisiaj, co nie? Nie, chyba tak. Albo na dziewiątą, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, na którą mamy w czwartek. No myjcie, myjcie tam.
Już? No już. Pukaj. I teraz odłóż tą szczotkę tam. Ty też możesz teraz wypukać. I teraz też zrób tą szczotkę tam. I poczekajcie, jeszcze wam włosy. Dobrze, a możesz jej tylko poprawić? No pewnie. No mi, oj, no mi też możesz fryzurę mama tylko poprawić. No pewnie. I jeszcze kremu swoim tam, tam troszkę nałożę. No jesteśmy w końcu. No musiałam ich ogarnąć. Sami się nie ogarną do przedszkola. To po co ich takie kaleki robisz? Nie robię kalek. Dobra, jesteśmy. Popilnuj tu ich. Poczekaj, poczekaj. Jezu, sami wstać nie umieją? Są za mali. Jezu, mają cztery lata. No i są za mali. Na sto, wstawaj. Jezu, zaraz. Nie zaraz, tylko do szkoły. Jakby co, ona się nazywa Oliwia i ma trzynaście lat, nie wiem, czy mówiłam. Ej, dobra, założę. Nie, jeszcze się nie mogę zabrać, przecież muszę wziąć kąpiel. Dobra, oni są tak ubrani, to ja... Chociaż nie, ja tego nie wezmę. Wezmę to. O, kurde, ja się wczoraj nie spakowałam. Jezu, muszę się szybko spakować. Jezu, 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 Jezu. Czwartek dzisiaj. Lat nie mam żadnego ani nic. Mam tyle lekcji. Piórnik. Bidon. Mam nadzieję, że dobrze lekcje. Spakowałam, jeszcze telefon spakuję. Założę to. Położę to tu. Wejdę i się na szybko wykąpię. Bo ja się zawsze rano kąpię. E, moja rodzina się nie zawsze rano kąpie. Kąpią się rano tylko w niektóre dni tygodnia. Dzisiaj akurat wypada ten, co się nie kąpie moja rodzina rano, tylko wieczorem. A ja się zawsze kąpię rano i wieczorem. W sensie reszta mojej rodziny. Dobra. Poczekajcie, wezmę skądś szlafrok. Nie pytajcie się, skąd go wzięłam. Nie warto. Ym, dobra, przemyję ręce. Wysuszę włosy. Uczeszę je.
Koka, taki kucyk, to jest bardziej kucyk. I zadbam o moją twarz. Tutaj nałożę sobie takie coś. Nie, to jest na włosy przecież. Tutaj do oczu. I to do rąk. Tutaj trochę tym. I trochę tym. Eee, jeszcze trochę posiukam się cała tym. To też na ręce pójdzie i tu. To pójdzie pod twarz. I to jest główna maseczka. Poczekajcie, muszę ją sobie nałożyć. Ostatnie popraweczki. I nałożyłam. Nałożyłam i mogę umyć zęby. I tutaj nałożę pastę i myję. Dobra, umyłam. Mogę płukać. Dobrze, założę na chwilę jeszcze to. I poczekam jeszcze pięć minut. pięć minut później. Dobra, mogę to zdjąć. Ubrać się w to. I to jeszcze zrobię na szybki makijaż, bo ja tak jak pokreka nie wyjdę. Kurde, chyba tego nie wydostanę, ale chociaż muszę podkład i korektor nałożyć. Nie, to jest korektor, przecież to się drugie nakłada. Dobra, oj! Podkład. Korektor. Kurde, sam się pędzelek wyjął. Nie, nie będę na to tracić czasu. Dobra, pomaluję usta. Mam dzisiaj kartkówkę z matmy, zapomniałam o niej. Dobra, trudno. Poduczę się, jak będę jechała, a nie, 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 jeszcze przecież autobusem. Poduczę się przed lekcją, na każdej przerwie dosłownie. I chyba jednak zmienię bluzę na takie. Fajnie wygląda. Jestem. No dłużej się nie dało. No mamo, no wiesz, że zaspanie trochę trwa. Dobra, lecimy na dół, tam trudno, najwyżej się spóźnicie jeden dzień w tygodniu. Jak się raz spóźnicie, to nic nie będzie i najwyżej wy dzieciaki w przedszkolu powiecie pani, że to przez siostrę było. Bo mama was obudziła punkt o szóstej, a siostra się do siódmej pięć ogarniała od szóstej trzydzieści. Dobra. Nie wmawiaj im tak, żeby tak mówili. Dobra, siadajcie. Ty tu zawsze siedzisz. Ty zawsze siedzisz tu i ty tu. Dobra, poczekajcie, przygotuję na jednorazówkach. Dobra, szybko jest.
Maka, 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 maka. Wow. Kurde. O. Dobra. Wiem, że nie powinniśmy tyle jeść śniadań na jednorazówkę, ale nie ma czasu. Bo... Szybko. Szybko, Jezu, szybko, szybciej. Dobra, ty nas to otworzysz, a ja otworzę maluchy. Jezu, ale się do pracy spóźnię. Ty masz na dziewiątą i mnie nie denerwuj. Mama lubi trochę za mocne wstrząsy, jak gadasz. Oj, no właśnie, siostra ma rację. Nie pyskować mi. Mama, zaraz się zykam. Ja też. To trudno. Chodźcie, szybko, do aut. Wyjedziecie ze mną, na sto z tobą. Mm, mm. Dobra, powiem, że ta kartkówka była niedopowiedziana. Poczekajcie, zobaczę coś. Jest, nie ma już proszę. To idealnie powiem, że nie spać. Dobra, chodźcie szybko, jedziemy. Dobra, ostatnie dzieci powinny zaraz być. Oj. A będzie proszę pani Lili? A będzie proszę pani Artur? Będą, będą. Tylko pewnie troszkę się spóźnią. No, pewnie. Mama, my nie idziemy. My nie idziemy, mama. Musicie iść, ale ci już troszkę wcześniej odbiorę, dobrze? To pa, ja lecę. Pa mama, pa mama. Dobra, możecie sobie dzieciaki już usiąść. Spóźniliśmy się, bo siostra się grzebała, no. Dobra, Lila, nakarm naszego chomiczka klasowego i możesz usiąść, bo ty jesteś w tym tygodniu dyżurną. Dobrze, proszę. No. I to byłoby, kochani widzowie moi, na tyle w tej historyjce. Widzimy się w następnej już w sobotę. Pa, pa, buziaczki.